Siema, siema, witam w nowym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Najpierw wejdź sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal18, dają 10% do wpłaty oraz 2,10 na sam start, przykładowo wpłacacie 100 zł, otrzymujecie 110, 200, to otrzymujecie 220, no i tak dalej. Prosta matematyka, metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was dosłownie w minutkę, więc naprawdę przyjemnie. A oprócz tego wpłacając z moim kodem minimum 14 zł możecie zgarnąć takiego Huntsmana Freehand za 624 zł, a wpłacając minimum 16 zł możecie zgarnąć takie Driver Glovesy Rezon the Red za 632 zł, więc łącznie 1250 zł ponad do wygrania za wpłatę minimum 16 zł. Oczywiście czym więcej wpłacicie, tym macie większą szansę, więc warto sobie spróbować, bo to jest dodatek do wpłaty, a zawsze możecie sobie wygrać czy to kostkę, czy rękawiczki, więc naprawdę, naprawdę przyjemnie. Oprócz tego na stronie macie Daily Case'a za darmo, więc sobie możecie go otworzyć co 24 godziny. Ja już go mam otworzonego, więc w dzisiejszym odcinku go nie otworzymy, ale jak widzicie, są tutaj takie skinki. Szansa na coś fajnego jest mała, ale warto próbować codziennie, bo codziennie możecie za darmo, a za darmo zawsze spoko. A nawet jak wam będzie leciało gówno, to w końcu wam się uzbiera na jakąś skrzynkę i sobie otworzycie po prostu za free. I za free macie tą skrzynkę, jak gracie pierwszy raz, więc też przyjemnie. Jeszcze rzeczy za free, macie skrzynki do opisania social media, więc też przyjemnie. Idziemy do odcinka, idziemy robić oro na case battlach. I dzisiaj zajmiemy się rękawiczkami. Mamy dwie skrzynki z rękawiczkami. Oczywiście na trybie Jester, jak ktoś nie wie, co to jest tryb Jester, no to wszystkie skiny w danej skrzynce robią się na równym procencie, ale przez to cena idzie w górę. Na przykład ta skrzynka kosztuje 750 zł. Na ulepszeniu zwykłym kosztuje 1500, a na ulepszeniu, żeby wszystkie rękawiczki były na równym procencie, kosztuje 5,5 tysiąca. I robimy tak, 5 tych skrzynek zwykłych z glovesami na ulepszeniu Jester i 5 tych skrzynek na ulepszeniu Jester. I teraz tak. Czy na 3, czy na dwie osoby? Na dwie. Zróbmy na spokojnie na dwie. Mam nadzieję, że uda się to po prostu wygrać. Będziemy mieli budżet na kolejne bitwy, ale to się okaże. Dajemy sobie losowego bota, oczywiście bez żadnych underdogów, bo nie lubię, jak mi coś ładnego wypadnie, to i wiecie, i nie wygram mimo tego. A tak to jak mi wypadnie gówno, to mówi się trudno. Chociaż we wczorajszym odcinku ten underdog by oddał. Jak ktoś nie widział, to zachęcam sobie nadrobić. Trafiamy Omegi za 5 koła. Z takiej skrzynki to bardzo przyjemny traf. Ojej, oj, tutaj 1500. Lekką przewagę mamy, ale tu ta skrzynka po 5,5 koła. Oj, dostał Omegi w lepszym stanie i nas wyprzedził. Dostał minimal wear jak my wcześniej. Tutaj syf. I przechodzimy do skrzynek po 5,5 koła. No nie no, to musi oddać, żebyśmy wygrali tą bitwę, bo inaczej jest lipa. Pandory za 22 tysiące. Ja już nie mam podjazdu. Chyba że jakieś niesamowite wajsy czy coś.
A dobra, Battle Scar, ja już myślałem, że wygadałem mu. No nie no, to jest GG widzowie. No to nie wiem, co by mi musiało tu wpaść. Też Pandory, ale w jakimś lepszym stanie. Oj, nie wiem, nie, one w słabym stanie. 12 koła. Przegrywamy. Przegrywamy. Mamy w sklepie jeszcze 700 koła. Więc coś moglibyśmy wziąć. Dobra, weźmy sobie 5 takich kałachów. Nie wiem, po ile one są. Ale może nam wystarczy, żeby jeszcze coś zakręcić. Wziąłem 5 kałaszków. One są po 500 zł. No i tak. Nie styknie nam na tą drugą skrzynkę, a na tą... O, styknie nam na coś takiego. Bez ulepszenia Jester. No 4 osoby, no odkute, po prostu. Albo się odkuwamy, no albo jest lipa po prostu, widzowie, no i mówi się trudno. Rosso, tu sobie dodamy Isamu. I tu sobie dodamy Emily. Lecimy. No musi tu oddać coś, żebyśmy się odkuli. No ale to nie jest oddanie, tu najwięcej. No to by musiało nam jakieś naprawdę spoko rękawiczki polecieć, żebyśmy wygrali. Oho. Ej, one nie są drogie. No i niestety przegraliśmy. Została nam pompa za 4 dychy. A nawet jak wygracie taką pompę, Exchanger wchodzicie sobie, wy nie chcecie pompy, tylko chcecie AWP. Wymieniacie sobie, to przychodzi do was w minutkę dosłownie. Jeszcze macie cashback tutaj na konto, więc całkiem przyjemne. No i co? No i to by było na tyle. Widzimy się oczywiście jutro, jak codziennie. Kodzik Grabidal18, 10% do wpłaty i 2,10 na sam start. Link w opisie, tak samo jak do Discorda. Ja sobie tu pompę sprzedam i puszczę skrzynkę na sam koniec odcinka. Na to nam styknie. Oczywiście, że nie. Coś za dwie stówki. Jakieś to skrzynka może? Kurczę, ej, nie mogę znaleźć skrzynki na zakończenie odcinka. To może? Okej. Niech sobie leci. Także pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem, trzymajcie się, elo!